Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan minister i pan przewodniczący, Polska i Polskie Stronnictwo Ludowe od samego początku są przeciwne umowie z krajami Mercosur i będziemy w tej kwestii bardzo konsekwentni, ale patrzymy też w przyszłość, dlatego bardzo cieszą nas te poprawki, które wczoraj zostały przygotowane i zgłoszone i przegłosowane, bo one powodują, zabezpieczają polskich rolników, przede wszystkim jeśli chodzi o standardy produkcji, bo to jest wielka obawa polskich rolników przed tym właśnie, co może się wydarzyć, kiedy te produkty zaczną docierać do Unii Europejskiej, w tym również do Polski. Ale my nie rezygnujemy z tej walki o mniejszość blokującą, będziemy robić to do samego końca. Natomiast, szanowni państwo, hipokryzja posłów, europosłów Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji, którzy mienią się takimi obrońcami polskich rolników, na wielu obszarach mówią o tym, ale jak trzeba było zagłosować, to byli przeciwni. Szanowni Państwo, to pokazuje prawdziwą twarz. Oni tylko gadają, a my nie tylko gadamy, ale robimy.